Na parkiecie hali sportowej przy Szkole Podstawowej w Wirach rozegrany został finał województwa wielkopolskiego w piłce ręcznej chłopców. Organizatorem imprezy była Szkoła Podstawowa nr 1 w Plewiskach, której drużyna brała udział w rozgrywkach.
No, mamy finał Olimpiady Sportowej, to są 26. Igrzyska Olimpijskie Młodzieży pod egidą Szkolnego Związku Sportowego Wielkopolska. Żeby tu być w tym miejscu i wystąpić, no trzeba było się niemało natrudzić. Moja reprezentacyjna drużyna wygrała gminę, potem półfinał powiatu poznańskiego, finał powiatu poznańskiego, potem finał regionu, potem wygraliśmy ćwierćfinał wojewódzki, wygraliśmy półfinał wojewódzki i trzy kropki, jesteśmy tu.
Nie bez powodu finał rozegrany został w gminie Komorniki. Gmina stawia na sport i stwarza dobre warunki do jego uprawiania.
Przede wszystkim trzeba stwarzać warunki, żeby ten wynik był. Jeśli mamy bazę sportową, jeśli mamy odpowiednich instruktorów, to jest tylko i wyłącznie kwestia ciężkiej pracy i trochę szczęścia i tego typu imprezy możemy organizować u nas.
W finałowych rozgrywkach walczyły cztery zespoły. Szkoła Podstawowa nr 1 z Plewisk, SP11 Ostrów Wielkopolski, SP13 Leszno i SP10 Poznań. Zawody stały na wysokim poziomie.
Chyba każdy, kto przyszedł dzisiaj i ogląda te zawody, widzi, że jest ogromny potencjał w każdym zespole. W każdym zespole praktycznie są zawodnicy, którzy wyróżniają się nie tylko na swoich pozycjach, ale widać tak, że mają dobrą koordynację ruchową, mają już niemałe umiejętności. No a co jest bardzo ważne, ten sport jeszcze jest szczery, prawdziwy, on nie jest niczym zakłócony. Po prostu ci wszyscy, którzy tu wyszli dzisiaj na boisko, to dla nich są, może i ze mną włącznie, to są prawdziwe mistrzostwa świata.
Emocje udzielały się nie tylko zawodnikom, ale również licznie przybyłej publiczności. Meczom przyglądał się m.in. były piłkarz ręczny, obecnie dumny dziadek młodych zawodników z Plewisk.
No wrażenia są ogromne, no, <clears throat> większe na pewno jak się grało samemu. No, teraz jest inne spojrzenie na piłkę ręczną, bo więcej się tych błędów widzi. Na boisku grając widzi się mniej. No, z ławki widać wszystko praktycznie. No ale gratuluję, że chłopcy po prostu podjęli walkę, zagrali fajny mecz. Myślę, że w finale nie będą gorszym przeciwnikiem. No ja jestem sercem za Plewiskami, ale <clears throat> obiektywnie patrząc, jednak Leszno jest troszeczkę, no, trochę wyżej. Grają fajną piłkę.
Mecz finałowy rozegrał się pomiędzy Szkołą Podstawową nr 1 w Plewiskach a Szkołą Podstawową nr 13 z Leszna.
Obserwowałem mecze wcześniejsze. Jestem pod wrażeniem grupy pani Małgorzaty, trenerki Astromalu Leszno. No tutaj są umiejętności bardzo duże i tutaj widać, że ta praca rozpoczęta była na etapie trzeciej, może nawet wcześniejszej klasy szkoły podstawowej.
Mam taką grupę, która uczestniczyła w Olimpiadzie Grunwaldzkiej przy ulicy Newtona 2, gdzie seniorzy Grunwaldu Poznań grają ligowe mecze piłkarsko-ręczne. No i powiem tak, że im szybciej zaczniemy, tym większa jest szansa na wynik. I myślę, że wynik dzisiaj jest sprawą otwartą, natomiast sądzę, że umiejętności drużyny leszczyńskiej no, są wysokie. No, będzie bardzo trudny mecz, ale jak to się mówi, póki piłka w grze, czy to będzie ręczna, nożna, czy rugby, wszystko jest możliwe.
Po zaciętej grze finał województwa wielkopolskiego wygrała Szkoła Podstawowa nr 13 z Leszna, pokonując SP1 Plewiska 24-17. Trzecie miejsce wywalczyła Szkoła Podstawowa nr 10 z Poznania, pokonując SP11 Ostrów Wielkopolski 20-13.